Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Kajo i zapraszam Was na recenzję drona eachine H99W. Eachine H99W to najdroższy z braci serii H99. Dopisek W w nazwie oznacza, że dron posiada moduł Wi-Fi. Dzięki niemu możemy przesyłać obraz bezprzewodowo i na żywo do naszego smartfona. Nie potrzebujemy zatem dodatkowej pamięci microSD do wstrzyknięcia w naszego koptera. Wystarczy pobrać specjalną aplikację JJRC FPV ze sklepu Google Play lub dla iPhone'ów z App Store'a. Niestety aplikacja sama w sobie nie działa zbyt dobrze, a wirtualne przyciski są bardzo źle umiejscowione. Chcąc zrobić zdjęcie, nieraz cofniemy się do głównego menu aplikacji. Nie wspomnę już w ogóle o kontroli drona przez nasz ekranowy pad. Jeśli eachine H99W jest waszym pierwszym dronem, to zacznijcie od fizycznego kontrolera, który jest dołączony również do zestawu. Zacznijmy od specyfikacji drona. Specjalnie pominę teraz kamerkę i powiem wam o niej chwilę później. Tradycyjnie mamy tutaj sześcioosiowy żyroskop, pozwalający na latanie w różnych kierunkach, o różnych kątach, funkcję obrotu 360 stopni, kolorowe lampki LED oraz transmisję na paśmie 2,4 GHz. Paczka w zestawie poza dronem posiada również kontroler, baterię o pojemności 380 mAh, 4 zapasowe śmigiełka, dwie nóżki, 4 osłonki, śrubokręt i trochę zapasowych śrubek. Kontroler dołączony do zestawu jest wykonany z miłego w dotyku plastiku. Przypomina on kształtem pad od Xboxa. Posiada wysuwany uchwyt do telefonu, aby ułatwić widzenie oczami drona. Niestety przyciski od robienia zdjęć i nagrywania wideo nie są nam tutaj potrzebne. Brak karty w dronie nie pozwala nam na kontrolę migawki bezpośrednio z kontrolera. Do tego będzie potrzebny nam smartfon i aplikacja na telefon. Przejdźmy do kamerki dołączonej do zestawu. No cóż, nie ucieszy ona fanów mega dobrej jakości wideo. No ale czego możemy spodziewać się w przedziale cenowym poniżej 200 zł? Posiada ona 2 megapiksele oraz według producenta oferuje jakość zdjęć i nagrań w rozdzielczości 720p. Nie jest to jednak zgodne z prawdą. Zdjęcia zapisywane na telefonie wskazywały jakość 640 na 480, zatem jest trochę gorzej. Jestem jednak w stanie zaufać producentowi, ponieważ sygnał wysyłany przez drona do telefonu musi być w pewien sposób skompresowany, aby nie obciążać za bardzo sieci Wi-Fi. Zatem faktycznie kamerka może mieć jakość 720p, ale przez to, że musimy korzystać ze smartfona w celu odbierania zdjęć, robienia zdjęć, nagrywania, ten obraz niestety jest trochę pomniejszony. Kamerka w dronie ma również problem z odbieraniem promieni słonecznych. Polecałbym Wam nagrywać i robić zdjęcia, kiedy niebo jest zachmurzone, po prostu gdy w ciągu dnia nie ma słońca.
Bateria dla jednych będzie atutem, a dla innych ciężarem. Pełne ładowanie trwa jedynie 20 minut, ale z drugiej strony pozwala na około 6-minutowy lot. Jeśli odczepimy kamerę od drona, czas latania będzie wydłużony o około 2-3 minuty. Zasięg H99W wynosi około 60 metrów, ale sygnał poglądowy na telefonie tracimy w odległości około 40-50 metrów. Kontrola nad zabawką jest bardzo łatwa i przyjemna. Lata on bardzo dobrze jak na swoją cenę. Problemem przynajmniej w moim przypadku była tutaj opcja automatycznego powrotu do miejsca startu. Dron zaczął w bardzo szybkim tempie cofać się i kierować ku dołu. No i mimo próby przywrócenia kontroli nad nim i tak w końcu runął na ziemię. Eachine H99W to przede wszystkim dron dla początkujących, dla tych, którzy koniecznie chcą przetestować swoje siły w sterowaniu quadcopterem, a do tego mieć możliwość zrobienia zdjęć. Oczywiście dobrą zabawę będą mieć również bardziej zaawansowani użytkownicy. Dzięki bardzo krótkiemu czasu ładowania można powiedzieć, że dron jest jeszcze bardziej mobilny. Idziemy w jedno miejsce, polatamy trochę, podładujemy baterię w powerbanku, idąc w inne miejsce, a gdy tam dojdziemy, to dron będzie już w pełni naładowany. Całą rodzinkę H99, a także inne drony marki eachine najlepiej kupować prosto od producenta, czyli ze sklepu internetowego banggood.com. Oczywiście link do tego drona znajdziecie w opisie i aktualna cena wynosi około 170 zł. Ten mały skurczybyk jest moim pierwszym dronem. Na nim uczyłem się latać i myślę, że całkiem dobrze mi poszło z nim. To, czego właśnie chciałem na pierwszy raz, to dron z kamerą, którym będę mógł robić zdjęcia, a także aby kontrola dla początkujących była na tyle łatwa, aby każdy mógł się nauczyć. I ten dron to wszystko ma, ten dron to wszystko spełnia, więc całym sercem mogę wam go polecić na pierwszy raz. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję wam za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, jeżeli macie jakieś pytania, śmiało walcie, postaram się wam pomóc. Tak więc do następnego razu, cześć!